Ło, a co to za piękny cudak rośnie na tej pięknej brzozie? Przyjrzyjmy się mu bliżej, ale powiem Wam, że naprawdę robi wrażenie i jest całkiem sporych rozmiarów. Taki żółciutki. W zapachu całkiem przyjemny, ale czy jadalny? Tak sobie go wyhaczyłem na brzozie. Zobaczcie, tam nawet na górze rośnie jeszcze go więcej. Podejdźmy bliżej. Jest to łuskwiak złotawy, uznawany za grzyba niejadalnego, choć niektórzy twierdzą, że jest to grzyb jadalny, ale o niskiej wartości kulinarnej. Ja go osobiście nie zbieram i też Wam go nie polecam zbierać, ponieważ wolę zbierać te grzyby, które są na 100% jadalne i nie ma żadnego ale. Ale musicie sami przyznać, że grzybek jest przepiękny i twardy, <laughs> aż mi go szkoda uszkadzać, więc chyba urwę tego z góry, który jest brzydszy. Łuskwiaki charakteryzują się tym, że mają takie łuski. Jeżeli widzicie grzyba z takimi łuskami, te łuski występują zarówno na trzonie, jak i na kapeluszu, to szukajcie właśnie w różnych gatunkach łuskwiaka. Łuskwiak złotawy, złotawy, no bo sami widzicie, jaki ma piękny kolor, złoty, tutaj trzonem troszeczkę biały. No i oczywiście jest to grzyb blaszkowy. Grzyb ten wyrasta na różnych drzewach, więc nie tylko na brzozach jak tutaj. Ale na brzozach bardzo fajnie wygląda, bo zobaczcie, tak fajnie kontrastuje. A jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś o grzybach leczniczych, to odsyłam na moją stronę atlasroslin.com. Niby o roślinach, ale również o grzybach.